Witajcie z powrotem przy Zagrajmy w Harry Potter i Książę Półkrwi. I popatrzcie, kogo tutaj mamy. Profesor Fronsack z poprzedniej części, jak dobrze go znamy, ciekawe czy ma ten sam głos.
Uwolnić biblioteki.
Pracuj, a nagroda cię nie minie.
O, niestety ma inny głos i nie gada aż tyle z nami, szkoda. No, no naprawdę szkoda, bardzo lubiłem Froncaka. Ale w każdym razie idziemy na dół do wielkiej sali, do klubu pojedynków. Sprawdzimy, obczajmy to i w ogóle zobaczymy, co tam się w ogóle dzieje. A tak przy okazji, to jak widzimy tutaj ten Hogwart, to oni są cały czas w remoncie, nie wyrobili się. Tak samo jak moja szkoła rok temu. Nie wyrobili się z remontem. I teraz tutaj cały czas wszystko jest zamknięte i musimy czekać, aż to zostanie otwarte, aż... Ym, aż im się uda, kurde.
Zamknięte.
Wszystko naprawić i zremontować.
A, no tak. Drzwi są zamknięte. Chwileczkę.
Mogliśmy po prostu zapukać.
Czy możesz z łaski swojej otworzyć drzwi?
Haha.
O, dziękuję. To bardzo miło z twojej strony.
Ten nick jest zajebisty.
Dzięki, Nick.
Nie ma za co. Zawsze do usług, zawsze. Daj tylko znać.
Kliknij tylko N. No właśnie. Kliknij tylko N. Ta, Nick, chodź tutaj.
Hej, Nick! Idziemy zapisać się do klubu pojedynków.
Znakomicie. Klub pojedynków Gryffindoru zbiera się, jak sądzę, w wielkiej sali.
No tutaj. Kurde, to jest fajne.
Chyba Rufus Matlock tu rządzi. Zapytajmy go, co mamy zrobić.
No właśnie, zapytam go, ale kurde, to jest fajne, że tutaj nie ma tych stop, y, stóp od mapy Huncwotów, tylko tutaj dodali Nicka, który z nami gada i tak dalej, to jest kurde fajne.
Dostaliśmy wiadomość z pytaniem, czy chcemy przystąpić do klubu pojedynków.
O tak, potrzebujemy cię, Harry. Dumbledore wznowił działalność klubu pojedynków, a przecież nie chcemy, żeby pokonali nas ślizgoni.
Co mam robić?
Możesz odbyć dla nas pokazowy pojedynek, żeby pomóc w nauce innym? Dla ciebie będzie to łatwe, nie będziesz walczyć z sam wiesz kim, tylko z kolegą z Gryffindoru.
Dobrze.
Możemy zacząć od podstaw? Rzuć drętwotę na Rona.
Problem jest taki, że zapomniałem wszystkich zaklęć.
Gotowi? Na trzy zademonstruj zaklęcie drętwota. Raz, dwa, trzy, start!
Ej, patrzcie, to jest ten paring tak zwany, kurde, albo i nie. Ale w każdym razie ta drużyna, która przeciwko sobie walczy, do której Snape nie chciał dopuścić. W drugiej części.
Kurczę, to niesamowite móc na ciebie patrzeć, Harry.
Trzeba rozdzielić drużynę marzeń, wtedy powiedział, a teraz Snape już nic nie może zrobić.
Niesamowity jesteś. Dobrze, teraz niech patrzą profesorzy. Harry pokaże nam podstawowy element obrony. Uniki. Ron, ty rzucasz, ty, Harry, unikasz jego zaklęć.
Spoko. Ach, jak już mówiłem, tutaj jest bardzo fajny system w ogóle wszystkiego. Unikania, walki, strzelania zaklęciami. Ludzie.
Oprócz uników trzeba jeszcze...
To jest genialne w tej grze.
Ej, ty, uważaj i słuchaj. Teraz przejdźmy do zaklęcia Expelliarmus. Jest naprawdę użyteczne, gdy chodzi o szybkie zakończenie pojedynku. Harry, możesz nam je zademonstrować?
Czy on powiedział to do mnie? Ej, ty?
Expelliarmus!
Expelliarmus! Expelliarmus! Expelliarmus!
Trzeba rzucać szybko, żeby nie
Co ty myślisz, że wstaniesz? Że pozwolę ci wstać? Spadaj!
Doskonale, Harry. Gotów do właściwego pojedynku? Dobra, Ron, teraz możesz już mu oddać.
No, Harry, pokaż, jak się walczy w pojedynku.
Spoko.
Panie i panowie Gryfoni, dzisiaj do pojedynku stają, walcząc o szansę przystąpienia do klubu pojedynków Gryffindoru. Z lewej Ronald Weasley!
Wygraj, Ron!
Z prawej chłopiec, który przeżył i walczył z tym, którego imienia nie wolno wymawiać. Czy naprawdę jest wybrańcem? Chłopiec legenda
Henry Portfel! Runda pierwsza. Kłaniamy się najpierw, kurde, druga część mi się przypomina. To jest genialne, że tutaj dodali te kluby pojedynków po raz drugi. Przygotowanie. Na dole widzimy nasze życia, te niebieskie kulki. Musimy trochę rzucać tymi zaklęciami, a właśnie możemy też przytrzymać zaklęcie i wtedy są silniejsze. No tylko na razie wygląda na to, że tylko Ron może przytrzymać te swoje, przytrzymać zaklęcia, co nie? Czy jak to wygląda? Na razie tylko Ron może robić te zielone drętwoty, my możemy robić tylko te, te yy, czerwone. Naładować nie możemy chyba, chwila. Mm, przytrzymuję przycisk i nic się nie dzieje, więc raczej tego nie możemy zrobić. Spadaj, Ron! Właśnie uniki też możemy robić, jak przed chwilą się nauczyliśmy. No ale nie może, musimy się dopiero nauczyć tych lepszych ataków. Patrzcie, my byliśmy nauczycielem G D, my byli, jesteśmy najlepszym czarodziejem tutaj z tych wszystkich młodych uczniów, najlepszy w, czarny, w obronie przed czarną magią, a tutaj wszystkie zaklęcia zapominamy, co rok. Co rok zapominamy wszystkie, albo prawie wszystkie zaklęcia, które są dla nas ważne. Musimy się znowu Reducto i Incendio nauczyć. I wszystkie zaklęcia do walki też musieliśmy się sobie znowu przypomnieć. No i oczywiście co rok w Hogwarcie jest remont, nie? Tutaj też na początku, jak już powiedziałem, remont tutaj jeszcze nie dokończyli w tej części remontu i tutaj wszystko musi być naprawione i w ogóle z, zrenowo-, zrenowane, kurde. Nie ma takiego słowa. Ech, muszę się koncentrować na tej walce. Ech. W każdym razie wszystko musi być e, odnowione, tego słowa szukałem. Przez pomyłkę użyłem niemieckiego słowa. I jak? Dobrze! Mamy też tutaj przy okazji taki level, nie? Cz- mamy teraz czwórkę. A nie, mamy... Dostaniemy piątkę? Nie. Mm, niestety tylko czwórkę mamy. Ale patrzcie, to z tym, z tymi punktami przypomina mi strasznie Raymana Origins albo Raymana Legends. Oznaka szczęścia początkującego pojedynkowca. Harry, Harry, Harry.
Oto zwycięzca! Harry Potter! Świetnie, Harry! Z dumą witam cię w klubie pojedynków Gryffindoru.
A Ron się nie dostał.
Ćwiczyć z nami, kiedy tylko zechcesz. Możesz zapisać się na pojedynki na tablicy ogłoszeń.
Oczywiście, że zrobię to teraz. Wszystkie pojedynki w tym odcinku, ludzie. W tym odcinku wszystkie pojedynki. Mamy cztery pojedynki.
Harry Potter zmierzy się z mistrzem juniorów Gryffindoru.
Spoko, spoko. Chyba później będziemy mogli walczyć z Hufflepuffami w ogóle. Będziemy mogli walczyć z Hufflepuffem, ze Slytherinem i tak dalej, czyli trochę czasu to można nam zająć. Ale nie obiecuję, że będę walczył ze wszystkimi. Kurde, ale, ale szybko pokonałem. Patrzcie, jak fajnie klimat się zmienia. Nagle jest noc, to, to mi się podoba. Spawner! Ale oni szybko padają, ludzie, jak, jak muchy, kurde. Naprawdę, jak muchy.
Harry wygrywa! Znakomicie! Możesz podjąć następne wyzwanie.
Mam nadzieję, że następny jest trochę silniejszy, wiesz, bo trochę dziwnie tak walczy tutaj z kimś takim. I patrzcie, mam tylko dwójkę. Dlaczego? Przecież pokonałem jak najszybciej. Wynik końcowy, te. E. Jak z tego wyjść, kurde? No. Muszę czekać, aż padnie. Pojedynek seniorów.
Przed wami Harry Potter!
Pierwszy. Ciekaw jestem, kto jest kolejny. Kim będzie mistrz? Który, kim będzie mistrz? I tak dalej. A, patrzcie, tak samo jak w drugiej części, tutaj są nagle są przeszkody. Chwila. Właśnie zdałem sobie z czegoś sprawę. Mówiłem przed chwilą, że Um, można naładować tutaj strzał. My chyba też możemy naładować, czy nie? Nie, nie możemy na razie naładować, ale jeżeli naładujemy strzał, to nasz strzał i tak będzie um, czerwony albo taki pomarańczowy. Właśnie sobie przypomniałem, że tylko wrogowie mają zielone strzały. Żeby odróżnić. Tak, taka pomyłka. Taki mały, taka mała pomyłka. Eh. Nie pozwolę ci na to. Umrzyj. O ty parszywy kundlu! Spadaj. Widzicie? Tak Harry traktuje dziewczyny, dlatego nigdy nie znajdzie sobie żadnej.
Stylu.
Ech. No fajnie. Ech, ale mogę stąd wyjść, to trochę długo trwa. Te wyniki, te pokazywanie wyników. Eee. Nic nie muszę robić, tylko czekać. Ciekaw jestem, kim będzie mistrz, jak już powiedziałem.
Harry Potter zmierzy się z mistrzem juniorów Gryffindoru.
Ta mistrz seniorów, ale tym prawdziwym mistrzem kto jest? To jestem ciekaw. Ona nic nie robi? A to ją nie trafia, to jest dziwne trochę. A, wkurzyłem się teraz, zaspo... Shit. Shit. To jest dopiero mistrz. To jest dopiero mistrz. Ale moim celem jest pokonać wszystkie kluby. Być może nie na let's playu, ale no cóż.
Nareszcie! Załatwiłem cię w pierwszej rundzie, jeszcze jedna. Kłaniamy się. Ale fajnie to, fajny klimat jest tutaj, prawda? Z tym stołem, z tymi księżycami jak w drugiej części i w ogóle. Fajnie zrobili, prawda? Mi się to podoba, jak to zrobili. Uuu! Umrzyj w końcu, zdychaj, psie! E, przecież rzuciłem zaklęcie, jak stałaś! To nie fair, to jest takie tabu jakby, że nie można tutaj rzucić, kiedy ktoś leży na podłodze drugi raz Expelliarmus, żeby się drugi raz wrócił.
I zawalcz znowu.
No fajnie. Został jeszcze tylko jeden mistrz. Fajnie, dostałem trójkę. Ciekawy jestem, dlaczego nie dostaję piątki. Nigdy. Przecież tak ładnie gram i tak dobrze mi wychodzi. Może nie można?
Jesteś gotów zmierzyć się z mistrzem domu?
O, ty.
I zostać nowym mistrzem? Możemy w takim razie zaczynać.
Let's ready to rumble, czy jak to się mówi, kurde. Ej!
Drętwota!
Umrzyj! Śmiercią naturalną. Ja cię tylko tutaj trochę pokieraszuję. Trochę ci tutaj nogi z dupy powyrywam, ale nie umrzesz przez to, dlatego umrzyj mile, umrzyj spokojnie. Umrzyj bez bólu. Jestem miły, nie zabiję cię. Oj. Chodź tutaj, pastetko. Pasztecie ty. Chodź do mnie. Ach. No i ty nazywasz się mistrzem Gryffindoru? Ty jesteś, kurde, jakimś tam sałatnikiem. Ty jesteś tutaj ogórkiem takim kiszonym, wiesz? Tak, tak się zachowujesz w każdym razie. Myślę, że nawet ogórek by wal- lepiej walczył od niego. I on jest mistrzem? Przecież ci ludzie y, wcześniej robili mi więcej problemów od niego. Dziwne, prawda? Końcowy wynik, jej, jestem mistrzem! Odznaka mistrza klubu pojedynków Gryffindoru, są jeszcze inne kluby. Twoje zaklęcia używane w pojedynkach są teraz silniejsze. Wstecz! Udało się, ludzie! Wszystko załatwione, teraz się spotkamy z Ronem. A może zakończymy tu odcinek, co takie pojedyneczki? A, wyjdziemy jeszcze. O, kurde. O. Zaczęło się lagować.
Dzień dobry, Harry. Dumbledore kazał mi dać ci to.
Już jest późno.
Czemu tak marnie wyglądacie?
Pojedynkowaliśmy się.
I co, nie mogliście poświęcić tych dwóch sekund na doprowadzenie się do ładu?
No nie.
Dumbledore mówi, że lubi kwachy.
Że co?
To hasło. Dumbledore będzie mi dawać w tym roku prywatne lekcje.
Prawdopodobnie chcecie nauczyć jakiejś naprawdę zaawansowanej magii obronnej ze względu na przepowiednie. Chodź, Ron, pomogę ci z pracą domową na obronę przed czarną magią.
A, no tak, słusznie.
Jeszcze nigdy nikomu nie pomogłaś tak chętnie, prawda? <laughs> Idź do gabinetu Dumbledora na swoją pierwszą prywatną lekcję. Dobrze, ludzie, w następnym odcinku mam nadzieję, że skończę w końcu z tym remontem w Hogwarcie i będzie fajnie. No i kurde, chcę jeszcze powiedzieć, a nie to co powiem w następnym odcinku. Idziemy na następną lekcję, w następnym odcinku na lekcję Dumbledora.
W tym odcinku były fajne pojedynki. Nie wiem, czy będę robił dalsze pojedynki, być może tak, być może nie, to jeszcze zobaczymy pod koniec serii. No to na razie, ludzie. Do następnego odcinka. Jak się wam podobało, to napiszcie jakiś komentarz. Cześć!